Hej, mam na imię Magdalena i mieszkam w Anglii. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, upewnij się, że naciśniesz subscribe na czerwono pod filmikiem, żeby ci nie był kolejny. I zaczynamy. Hej, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam dom na pokaz w nowym budynku, który znajduje się w Deeside i jest zbudowany z firmy Countryside. Pokażę Wam ten dom, gdyż my też właśnie kupiliśmy dom u nich i będziemy dekorować nasz dom i dużo właśnie dekoracji, inspiracji właśnie mamy z tego domu, jest prześliczny. Widać go znowu, bo nie stać mi jeszcze na kamerę porządną, ale subskrybujcie do mojego kanału i mam nadzieję, że następny film, jaki będę robiła, to będą właśnie zrobione super kamerą, że będzie widać właśnie te kolory. Mamy książki dekoracyjne i właśnie znalazłam, gdzie można takie kupić. Super są właśnie, żeby położyć sobie na właśnie takim małym stoliczku. I możemy przesadzać z właśnie wielkością stolika też. I super, najpiękniejsze są właśnie te lustra. I mamy tapetę tutaj, tylko że nie widać dobrze tej tapety znowu. I właśnie taki super, akurat się rusza dookoła ten krzesło.
Z porządnego materiału. Poduszki właśnie są właśnie włoskie. I też znalazłam, gdzie można takie kupić. I tu właśnie nasze zasłonki jak wyglądają. Właśnie flakon do dekoracji, taki chciałabym sobie coś zrobić u mnie w domu. I mamy super właśnie tutaj lampkę, jakiej do dekoracji, kubki, ale zobaczcie, jaki właśnie ma wzór ten właśnie coffee table i właśnie super żyrandol, też to jest złoto. To jest tapeta, zrobiłam w przybliżeniu, żebyście zobaczyli, ale nadal nie odzwierciedla tego, jak wygląda ta tapeta. Tutaj właśnie tapeta jest tutaj na tej ścianie. Teraz przechodzimy do jadalni, kuchni i jadalni w jednym. Cassie tutaj nam pokaże. I mamy super od razu wrażenie, statement robi właśnie żyrandol z kryształami, stół super udekorowany i prześliczne poduszki. Tak jak mówiłam, te poduszki są włoskie z firmy Romo. I będę chciała właśnie podobne właśnie poduszki w naszym domu. Właśnie nasze niestety światło jest bardzo kiepskie i znowu nie widać tego aż tak dobrze, jak ślicznie, prześlicznie wyglądał ten dom. Mamy takie pufy i właśnie ścianę z czarno-białymi zdjęciami i mamy skylights. Czyli to jest właśnie w tych domach countryside są właśnie te skylights, to jest coś po prostu, wyprzedzają inne domy, inne budownictwa. I są naprawdę dobrego budownictwa, nie mogę narzekać, już kilka miesięcy w domu mieszkamy, ale jest prześliczne. I znowu podkreślam, że jednak jeżeli firanki, zobaczcie, jaką ma strukturę ta firanka, a te są włoskie, po prostu prześlicznie dodaje uroku domu i od razu wzbogaca ten salon. I mamy właśnie tutaj następny taką telewizor i po prawej stronie, jak wchodzimy, mamy kuchnię. Oczywiście coś do dekoracji, dekoracyjne takie różne miseczki mamy i też właśnie miedziany kolor. Wszystko jest miedź taki kolor i białego trochę. Super blaty, widzicie, jakie świecące są. A kolor kuchni jest właśnie taki inny. My mamy na przykład białą kuchnię, bo ja lubię biały, ale zobaczę, następny film zrobię, to pokażę Wam nasz dom, jak się wprowadziliśmy. Jeżeli jesteście zainteresowani, to nacisnijcie znowu subscribe. Znalazłam, gdzie możecie znaleźć tę gruszkę i zamówiłam sobie tak samo właśnie świecznik. I po lewej stronie mamy też do dekoracji. Ważna jest bardzo dekoracja, bo od razu inaczej wasz dom będzie wyglądał. Doda tego wow faktoru. Mają super, te domy mają super, też podkreślam, zmywarkę wliczoną i mają także kuchenki super na gaz. Prześliczny żyrandol z kryształami. Też znalazłam, gdzie go możecie kupić. Niestety światło, znowu podkreślam, jest byle jakie, bo to Na telefonie, ale mam nadzieję, że jeżeli będę miała więcej osób, które będą subskrybować do kanału, będzie mi stać na kamerę i będę mogła lepiej nakręcać te filmiki. Tak prześliczny jest ten salon, firanki robią swoje i właśnie dodatki. Akurat będzie zdziwienie, ale właśnie świeczniki różne i właśnie te włoskie firanki i poduszki. Tutaj mamy następną sofę i prześliczne poduszki, jasne kolory i właśnie super. Ktokolwiek dekorował ten dom, widziałam kilka domów, ale po prostu zrobił niezłą robotę tutaj. Widać, że ktoś się znał. Prześliczne, wszystko połączenia kolorów, kolorystycznie, wszystko nic się nie gryzie, wszystko po prostu zgodnie, prześlicznie dodaje uroku temu domu. Musicie się zgodzić ze mną. Zostawiajcie komentarze, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. To jest właśnie stół, zwykłe takie drewno i ma złote nogi, właśnie mają krzesła te prześliczne. I ten żyrandol jednak bardzo robi wrażenie. I właśnie taki, jak widzieliście tam, zegar, ale ze szkła. Mamy właśnie dodatki takie. To jest właśnie ten liść dekoracyjny z firmy Libra. Zwykły pojemniczek ceramiczny na miód. A akurat ciekawostkę Wam powiem, że właśnie te talerzyki były, zgadnijcie skąd są. Dużo dodatków jest takich właśnie firm fajnych, dekoracyjnych. A ten akurat zestaw, który bardziej jest z Tesco. To właśnie jest pod kuchni kolorystyczny, dobrany. I takie złote dodatki też. Prześliczne, naprawdę dodają uroku tej kuchni. Wiadomo, że chcecie urządzić dom, musi być on praktyczny, także trzeba patrzeć też pod tym kątem. Ale jeżeli damy trochę takich właśnie dodatków i na przykład gdzieś będą po bokiem, bo ja mam osobiście dwójkę dzieci, też może być. Mamy tutaj łazienkę na dole, nie będę Wam bardzo pokazywać. Znowu podkreślam te właśnie firanki. Jak widzicie, mamy dwie kompozycje tapety na ścianę. Ja tapet nie lubię, ale osobiście te niestety nie mogę tak pokazać Wam, ale są prześliczne. Sypialnia. Prześliczny żyrandole. Znowu złoto mamy tutaj na górze. Super poduszki. Mam nadzieję, że też Wam się podoba. Lampka biała i złoto, naprawdę ładna. To mi się bardzo podoba ta.
I mamy super materiałowe łóżko. Łazienka na górze, też mamy właśnie prysznic. W tych łazienkach zawsze jest i wanna. I nasza łazienka wygląda tak samo. I mamy nawet tą właśnie wiszącą, nie pamiętam, jak to się nazywa, właśnie to, co wisi sobie, co wszystko możemy układać na to. Takie dodatki. I mamy właśnie super toaletę i prysznic. Prysznice są naprawdę super tam. Takie dekoracyjne sprawy, wiadomo. I zaraz przechodzimy też, pokój dziecięcy jest. Trochę zabawek, wiadomo, na nasze łóżko. Mamy właśnie tą żyrafę stąd. Nasza inspiracja pierwsza. To właśnie ta żyrafa. Kupicie ją w H&M, jeżeli ktoś jest zainteresowany. I to by było na tyle. W następnym filmiku pokażę Wam nasz dom. Subskrybujcie, na razie.